Zmiany często przychodzą niespodziewanie, burząc nasz porządek dnia i plany na przyszłość. Mogą wydawać się trudne, przerażające, a nawet niesprawiedliwe. Ale co jeśli spojrzymy na nie inaczej? Stoicy wierzyli, że zmiany nie są naszym wrogiem, są czymś naturalnym, częścią porządku wszechświata. Marek Aureliusz pisał: Wszystko, co się dzieje, jest zgodne z naturą, zmiany są nieuniknione, a opór wobec nich jedynie nas osłabia. Wyobraź sobie rzekę, której nurt nagle zmienia kierunek. Możesz walczyć z jej prądem, tracąc siły, albo nauczyć się płynąć wraz z nią, znajdując nowe ścieżki, które otwiera przed tobą. Stoicyzm uczy, że zmiany, choć niekomfortowe, są okazją, szansą na naukę, rozwój i zrozumienie siebie na głębszym poziomie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, jak stoicy podchodzili do zmian. Przejdziemy przez trzy etapy: zrozumienie ich natury, adaptację do nich i wykorzystanie ich jako szansy na rozwój. Jeśli masz w swoim życiu zmiany, które cię przytłaczają lub których się obawiasz, ten film pokaże ci, jak znaleźć w nich siłę i nowe możliwości. Zmiany są nieodłącznym elementem życia. Bez nich nie byłoby postępu, a wszystko, co nas otacza, pozostałoby w stagnacji. Marek Aureliusz przypominał: świat jest jak rzeka, wszystko płynie i zmienia się. Nie bój się tego, co jest częścią natury. Stoicy uczyli, że opór wobec zmian rodzi niepotrzebne cierpienie, ponieważ próbujemy zatrzymać coś, co jest nie do zatrzymania. Pomyśl o swoim życiu. Jak wiele razy bałeś się zmiany, którą później zaakceptowałeś? Może nowa praca, przeprowadzka, koniec ważnej relacji. Na początku każda z tych sytuacji wydawała się trudna, ale z czasem mogłeś dostrzec, że były one częścią naturalnego porządku, który prowadził cię do czegoś nowego. Stoicy przypominali, że to, czego się boimy, to nie zmiana sama w sobie, ale nasze wyobrażenie o niej, nasze obawy przed nieznanym. Zrozumienie, że zmiany są naturalne, daje poczucie spokoju. To pierwszy krok w stoickiej praktyce, zaakceptowanie tego, że świat wokół nas, a także my sami, ciągle ewoluujemy. Marek Aureliusz pisał, że tak jak przyjmujemy wschód i zachód słońca jako coś naturalnego, tak samo powinniśmy patrzeć na zmiany w naszym życiu. Zamiast pytać, dlaczego to się dzieje, zacznij pytać, co mogę zrobić z tym, co się dzieje?
Zrozumienie zmian nie oznacza, że musimy od razu je lubić. Oznacza, że przyjmujemy je jako część życia. Jak deszcz, który może być nieprzyjemny, ale jest potrzebny, by ziemia mogła kwitnąć. Gdy zaakceptujesz zmiany jako coś nieuniknionego, przestaniesz tracić energię na walkę z nimi i zaczniesz ją wykorzystywać, by się z nimi rozwijać. Gdy zrozumiesz, że zmiany są nieuniknione, pojawia się kolejne pytanie, jak najlepiej na nie odpowiedzieć? Stoicy wierzyli, że kluczem do adaptacji jest skupienie się na tym, co możemy kontrolować i odpuszczenie tego, co pozostaje poza naszą mocą. Epiktet przypominał, nie to, co cię spotyka, lecz to, jak na to reagujesz, decyduje o twoim życiu. Wyobraź sobie sytuację, w której nagle musisz zmierzyć się z czymś nowym. Może to być niespodziewana zmiana w pracy lub konieczność podjęcia trudnej decyzji. Naturalnym odruchem jest często chaos, gniew, strach lub frustracja. Ale stoicy radzili, by w takich momentach zrobić krok w tył i oddzielić to, co możesz kontrolować, od tego, co jest poza twoim wpływem. Epiktet uczył, że kontrolując nasze reakcje, odzyskujemy poczucie wpływu na życie, nawet w obliczu chaosu. Adaptacja w praktyce polega także na zmianie perspektywy. Stoicy wierzyli, że każda sytuacja, nawet najtrudniejsza, niesie za sobą potencjalną lekcję. To, co wydaje się przeszkodą, może stać się krokiem do przodu, jeśli zdecydujesz się spojrzeć na to jako na okazję do nauki. Marek Aureliusz pisał: to, co stoi na drodze, staje się drogą. Adaptacja wymaga cierpliwości i otwartości. Nie musisz od razu wiedzieć, jak odnaleźć się w nowej sytuacji. Czasem wystarczy podjąć pierwszy krok, by zobaczyć, że droga, choć początkowo trudna, prowadzi do miejsca, które może przynieść ci więcej niż sobie wyobrażałeś. Stoicy wierzyli, że zmiany, choć często niewygodne, są okazjami, które możemy wykorzystać do wzrostu i rozwoju. Seneka mawiał: zmiany nie są czymś, czego należy unikać. Są narzędziem, które, jeśli odpowiednio użyte, prowadzi do wewnętrznej siły i mądrości. Pomyśl o zmianach w swoim życiu, które na początku wydawały się trudne. Może to była strata pracy, która początkowo wzbudzała strach, ale z czasem otworzyła drzwi do nowej ścieżki kariery. Albo zakończenie relacji, które przyniosło ból, ale dało przestrzeń na odnalezienie siebie.
Stoicy uczyli, że każda zmiana, nawet ta bolesna, niesie w sobie możliwość odkrycia czegoś nowego, pod warunkiem, że spojrzymy na nią z odpowiedniej perspektywy. Kluczem jest zdolność dostrzegania szans tam, gdzie inni widzą tylko przeszkody. Marek Aureliusz pisał: przeszkody w działaniu przyspieszają działanie. To, co stoi na drodze, staje się drogą. Zamiast traktować zmiany jako problem, zapytaj siebie, czego mogę się nauczyć? Jak mogę się rozwijać dzięki tej sytuacji? Jednym z fundamentów stoickiej filozofii jest przekonanie, że nawet trudne momenty kształtują naszą wewnętrzną siłę. Stoicy nie unikali zmian, przeciwnie, widzieli w nich sposób na przetestowanie własnego charakteru. Epiktet mawiał: nie obawiaj się wyzwań, to one budują twoją wewnętrzną fortecę. Każda zmiana, której stawiasz czoła, jest krokiem na drodze do lepszego poznania siebie. Czasem zmiana może przynieść nową pasję, nowe umiejętności lub nowe spojrzenie na życie. To, co początkowo wydaje się chaosem, często staje się początkiem nowego porządku. Kiedy zmiany staną się częścią twojego życia, traktuj je jak sojuszników. Stoicy wierzyli, że w każdej sytuacji kryje się okazja. Trzeba tylko umieć ją dostrzec. Zmiana nie jest końcem, jest początkiem. Zmiany są częścią życia. Nie możemy ich uniknąć, ale możemy nauczyć się, jak je przyjmować. Stoicy wierzyli, że nasza siła nie leży w kontrolowaniu tego, co się dzieje, ale w tym, jak na to reagujemy. Marek Aureliusz przypominał: nie obawiaj się tego, co niesie życie. To, co przychodzi, jest tym, czego potrzebujesz. Przez zrozumienie natury zmian, nauczenie się adaptacji i dostrzeganie w nich szansy na rozwój, możemy przekształcić trudne chwile w momenty siły i nauki. To nie zmiany same w sobie nas definiują, ale to, co z nimi robimy. Każda przeszkoda, każdy zwrot w życiu to zaproszenie do stania się silniejszą, bardziej świadomą wersją siebie. Pomyśl teraz o zmianach, które spotkały cię w przeszłości. Jak wpłynęły na ciebie? Czego cię nauczyły? I zastanów się, jak możesz spojrzeć na nadchodzące wyzwania. Nie jako na coś, co trzeba przetrwać, ale jako na okazję do nauki i rozwoju. Pamiętaj, zmiany nie są końcem. Są początkiem czegoś nowego. Stoicyzm uczy, że adaptacja i rozwój to nasza naturalna droga. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.